Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przesłoni i zazdrość jak chwast zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Poprowadź, jak Jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych i pokaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Piotrze i Alicjo, bardzo serdecznie witam Was w tym szczególnym dla Was dniu Waszego ślubu. Witam Was w tej świątyni, uroczystość Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej, naszej patronki, która otacza Was swoją opieką macierzyńską. Witam Waszych kochanych rodziców, którzy są dzisiaj z Wami, którym tak wiele zawdzięczacie, Waszych krewnych, przyjaciół i wszystkich zaproszonych gości. Witam księży, księdza Jana, księdza Sławomira, którzy razem tutaj sprawują tę mszę świętą w waszej intencji. Jesteśmy tutaj, drodzy, razem z Alicją i Piotrem, aby im towarzyszyć naszą przyjaźnią, naszą miłością i przede wszystkim naszą modlitwą. Chcemy dzisiaj w tym ważnym dla nich dniu modlić się za nich, aby Pan Bóg im błogosławił.
Aby obdarzał ich wszelkimi potrzebnymi łaskami na tę wspólną małżeńską drogę, którą dzisiaj rozpoczynając.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Oni zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli. Przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory.
Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej, objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Alicjo, Piotrze, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj być z wami w tym ważnym dla was dniu. Wybaczcie, że może trochę jestem stremowany, bo znam was bardzo długo, od wielu lat i jesteście mi bardzo bliscy. Dzisiaj wszystko jest dla was. I ta pięknie przyozdobiona świątynia, i wasi goście, którzy przybyli z różnych stron, aby dzisiaj być razem z wami, i księża, którzy przybyli też, każdy z nich będzie sprawował ten wielki dar dla was, jakimś msza święta. Wszystko jest dla was. Gdybym mówił językami ludzi aniołów, mówi święty Paweł, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym posiadł wszystkie tajemnice, znał wszelką wiedzę, wszelką możliwą wiarę i zdobył całą majętność, a ciało swoje wystawił na spalenie, lecz gdybym miłości nie miał, byłbym niczym. Mówi apostoł, że człowiek bez miłości nie tylko jest samotny, ale jest bardzo, bardzo nieszczęśliwy. Miłość nadaje smak, nadaje sens naszemu życiu. Ta miłość jest największym darem Pana Boga dla człowieka, ale też jest najtrudniejszym zadaniem, jakie Bóg stawia przed każdym z nas, szczególnie przed małżonkami, którzy składają sobie przysięgę miłości. Miłość, jak słyszymy dalej w tym hymnie świętego Pawła, cierpliwa jest, łaskawa jest, nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Myślicie, że to jest łatwe zadanie, tak kochać, taką miłość nieść drugiej osobie? Może trzeba by było zapytać waszych rodziców, jak to jest. Nie, to nie jest łatwe zadanie. To jest bardzo trudne zadanie, które dzisiaj staje przed wami. Za chwilę, patrząc sobie w oczy, będziecie ślubowali sobie: ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Ważne słowa. Wielkie zobowiązanie. Dlatego na koniec powiecie: tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, aby tak się stało, aby się to spełniło. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Ta prośba, to wasze wołanie do Boga, to zaproszenie na wspólną drogę. Bóg spełni tę waszą prośbę, przyjdzie do was, do waszych serc. I to właśnie Jego przyjście do was to sakrament małżeństwa. Bóg przychodzi do waszych serc. To jest wielki dar, najważniejszy, jaki dzisiaj pośród wielu wspaniałych i tych duchowych i materialnych prezentów otrzymacie. To jest największy prezent. Obecność Pana Boga, przyjście, sakrament. Dziękujcie z całego serca za ten dar. Wiecie, jakie to jest ważne, jakie to jest dla was potrzebne. Dziękujcie za sakrament małżeństwa. Piotrze i Alicjo, taka jest wasza przysięga. Taka jest wasza odpowiedzialność. Takie ma być wasze wspólne szczęście. I pamiętajcie, już na koniec, że Bóg, któremu zawierzyliście i którego zapraszacie, idzie z wami, bo On pragnie waszego szczęścia, bo Bóg jest miłością.
Piotrze i Alicjo, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia? Piotrze i Alicjo, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy.
Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca waszego życia?
Chcemy.
I czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Chcemy.
Prośmy teraz Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie teraz prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Piotr, biorę Ciebie, Alicjo, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Alicja, biorę Ciebie, Piotrze, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja w powagę Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności.
Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie teraz obrączki.
Alicjo, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Piotrze, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Myślę, że na duże brawa zasłużyli.
Módlmy się za nowych małżonków, Alicję i Piotra, aby kochając się wzajemnie, coraz więcej kochali Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rodziców i wychowawców, aby Pan Bóg wynagrodził ich trudy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za młodzież, aby trafnie rozpoznała swoje powołanie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie rodziny na ziemi, aby żyły w miłości i pokoju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, aby Pan Bóg przyjął ich do swojej chwały. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Kościół Święty, niepokalaną oblubienicę Chrystusa, aby ogarnął wszystkich Jego wyznawców. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ojcze Niebieski, weź na Twoje dzieci, które przed Tobą zawarły związek małżeński i spraw, aby przez swoją wierność i miłość były radością Kościoła Świętego przez Chrystusa Pana naszego. Święć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Kochany bracie, kochana siostro, nie wiem, kim jesteś, nie wiem, gdzie żyjesz, lecz chcę dla ciebie poświęcić wszystko. Chcę dać ci siebie.
Drodzy nowożeńcy, Alicjo i Piotrze, Piotrze i Alicjo, Chrystus w Ewangelii Jana mówi, to jest moje, albo w innym miejscu nowe przykazanie, byście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Tej miłości Chrystusa wzajemnej serca wam życzę i tej miłości Chrystusa, tej miłości na wzór Chrystusa wam serca życzę. Jak będziecie razem klękać do modlitwy, to te życzenia pamiętajcie.
Na tę wspólną drogę przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Bóg Ojciec Wszechmogący niech was napełni swoją radością i błogosławi wam i waszym dzieciom.
Amen.
Jednorodzony Syn Boży niech was wspomaga w dniach pomyślności i chwilach doświadczeń.
Amen.
Duch Święty niech zawsze udziela waszym sercom swojej miłości.
Amen.
Was wszystkich tutaj zgromadzonych niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.